Ubij.
No, no, no.
No.
<laughs> Jaka jazda, nie?
Dobre to jest, nie?
Betonowe apteczki. <laughs> Cześć, z tej strony Szwagier i grają oczywiście dzisiaj ze mną Paruwa i Śliwa.
<laughs> Jaki frajer.
Ej, frajerzu!
Dawaj mu panisza. Punisz.
Nie mogę go nawet tego uleczyć. Ej, Parów się nie da leczyć, patrz.
Nie działa panisz.
Ulecz go.
Ej, panisz nie działa.
<laughs> Jeszcze mnie zabił.
Jeden za jeden, szwagier.
<laughs> Spoko. Dobra, możemy ich nawalać.
No.
Aha, nie możemy, bo ten mnie musiał zabić.
<laughs>
<laughs> Paruwa się muszę odegrać.
<laughs> Dobra, i gramy dzisiaj teamem tak ostro na bazarku.
Musiałem.
No, ostro, zobaczymy.
Ostro, ja już 4 DD, ty 2, Śliwa też 2.
0-2 mamy. Jak to chce ścianę rozwalić apteczką?
Ja!
<laughs> Znaczy już nie ma gdzie, już wszystko porozwalałem.
Jak to nie? Ja jestem na C.
Pokaż parówie, jak to działa.
No, pokaż, pokaż.
Dobra.
Czekaj, gdzie się da? Tu się da chyba. Paruwa, patrz.
Fuck!
Ła!
Ktoś do nas strzela!
Paruwa.
Za tobą jest Śliwa.
Nie, rzucę gdzieś granata na ślepo.
Upadłem, fucking shit.
O, też padłem.
Podjeżdżają pod nasz respa faktycznie.
No.
Pieprzony down.
Właśnie ten frajer mnie zabił.
O Jezus. O Jezus. O Jezus, co ja zobaczyłem w rogu. O Jezus.
Ej!
Dobra, na parówy się respię.
Na rozstawieniu jestem.
Gdzie ja się kurwa teraz?
O, paruwa, chodź no tu, pokażę ci coś. Czekaj, gdzie się da?
No, no, idę, idę.
Nie, gdzie się da. A nie, tu już jest rozwalone wszystko. Chyba że się na tej da.
Fuck, napieprza do mnie. Uważajcie. Uważajcie, uważajcie przy respie. Przy respie jest... Fuck!
Nie, na tym się chyba nie da.
Jesteśmy na B.
Dobra, chodźmy, to jest nasze. Druga strona, lewo, lewo. A nie, to są nasi, dobra. O, jest przeciwnik. No i co jest?
Ale widziałem, jak nie mogłeś sobie w niego trafić. Ja celowałem prosto na niego, ale mi pod celownik podchodziłeś.
Dwóch tam było. Uhu. Ale jeden poszedł.
Właśnie mnie zabił.
Tam jeszcze dwóch jest na lewo, uważaj.
No i właśnie ten mnie zabił, co go załatwiłeś.
Aha.
Zaraz za mną jest. O fuck, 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 żyję, dobra. Bo przeżyłem. Huh.
A też upadłeś teraz?
To idę na ciebie.
Ja nie, ja żyję.
Nie, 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 pereł.
No, jestem na śliwie.
Bo ja na śliwie nie mogę respić.
Masz?
Wolę na górze. Chodź tu, dam ci żyćko, chyba że... No nie, ty jesteś też chyba medykiem, nie?
Ja jestem medykierzem także.
No ale masz trochę mało życia.
Ej, plecy, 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 coś tu nas...
Aha, plecy, barki.
Aha, fajnie, czołg jedzie.
To są nasi, dobra, przejmujemy A.
Wiem, spieprzaj szwagier.
Ej, uważajcie, czołg.
Ja chcę tą ściankę rozwalić. Oho! Padliście, czy nie?
Jak ja będę do was, czołg jedzie.
Nie? Jestem przy B.
On mnie tu chce jechać, ale mnie nie widzi. O, idzie tu, idzie tu. Nie widzi mnie, nie widzi mnie. Szkoda, że nie mam C4. Aaaa!
Pieprzony debil.
Dopatrzył mnie.
Następny czołg jest... Celuje typowo na B.
A! Zginę, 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 zginę. Kurwa, nie gin.
Pafurkens.
Żyj, żyj. Żyj, żyj.
Niech ginie. Fuck, on tu jest.
Gdzie ty tam leziesz? Nie w tą stronę.
Czołgierz!
Dobra. Jest tutaj jeszcze czołg śliwa?
Fuck. Zabił mnie właśnie. Znaczy BMP mnie zabił.
Pierdolę, pierdolę, idę.
Gdzieś tam krąży, spadamy. Paruwa, biegnę za tobą.
Okej.
Czekaj, bo tam coś nawalają.
Macie pierwszą pomoc. Na pewno wam jest potrzebna.
Ty też masz.
Nie da się tego rozwalić.
Przydałoby się kogoś zabić. W końcu nikogo nie zabiłem jeszcze.
Jeszcze zero? Nie, to ja tam kogoś...
Nie, ja padłem 6 razy i nikogo nie zabiłem.
Ło, czterech naraz poszło z granata.
Brawo.
Idę was uleczyć.
Ja chcę punkciorów bym nabijał. Dankę.
A ja nie mam granatów!
Tego się nie da. O, jest, dobra. Czterech. Ej, idźcie stąd, bo tu będzie po nas, jak padniemy. Dobra, w miarę bezpiecznie tam jest chyba.
Gówno niebezpiecznie. Fuck, uważaj.
Ty no wszystkie ściany rozwalone, nie masz jakiej ściany rozwalić.
No, abym ci pokazał.
Żyjesz?
A, z tyłu jeszcze idą, z tyłu.
Tak.
Od tyłu?
Tak, tak, sierżant Bibułka mnie zabił.
A, padłem. Widziałem łeb, jak wystaje, ale ciężko z samego takiego heada trafić.
Shit.
No sierżant Bibułka mnie załatwił.
No i tam są plecy, plecy, plecy.
Coś nam tu średnio idzie.
Plecy. O.
Lata, plecy, bar.
Waliłeś go?
Ja?
No śliwa tam jest. No kurna, nie tego.
Ja wiem, wiem.
No ale padłem. Ratujcie mnie, dziękuję.
Wiem, że tam jest.
A nie zdążyłem uciec, granat mnie załatwił.
Skuszy. Ło, Claymora jeszcze podstawił cwaniaczek. A my tu gramy 14-12. No.
Dzięki, śliwa.
Zabiłem debila. No fuck, tam jest jeszcze dwóch, uważajcie.
Uuu, ktoś tu padł.
No nie mam granat.
Wiesz, szwagier, gdzie?
Zależy, z której strony, bo ja nie ogarniam.
Tam, gdzie padłeś przed chwilą.
O! M417 przerobione jakieś na snajpę w ogóle. Chyba, że to jest snajpa.
Chociaż sobie punkty nabiję na tobie. A, strzela.
Ja jakbyś poruwa po... <gasps>
Granat! Fuck.
Ja żyję.
Uwaga, oni tam są na prawo, widziałem gościa.
Ja też.
Na hardcora.
Masz apteczkę, bo ci na pewno będzie ten przydatna.
Tak. Dziękuję, bo bez tego bym nie dał sobie rady z tyłu. Z dwóch stron nas wzięli teraz.
A, trzech tu jest do leczenia, ale nie mam jak. Albo na hardcora. Albo nie, padłem.
Ja pierdolę, uciekam stąd.
Komuś
Respię na
Zdążyłem.
niedźwiedzia zrobiłem.
rozstawieniu w dupie to mam.
1-6, ej, muszę kogoś ubić. Mówiłem, że jak zawsze nagrywam, to mi do dupy idzie.
Za?
O, zabiłem kogoś. Kill za kill, kuźwa, kill za kill.
Przedtem tak fajnie szło. Dobra, czas sesji.
<gasps> Czołg, uważaj!
O, Bolc wita na serwer.
Widziałeś to?
Idziemy na C.
No tylko uważaj, szwagier. Uważajcie, bo on tu jedzie.
Gdzie od lewej?
A!
Mówiłem, że tu jedzie.
Uciekaj!
No proszę cię.
Uciekaj! Uciekaj, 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 uciekaj. Jest! Uciekłem. A, i zdążył mnie załatwić. Dzięki, Śliwa.
Zdążyłem uciec na szczęście. Masz żyćko, bo się jest potrzebne.
Dzięki. Dzięki, na pewno się przyda.
Fuck. Ale nas jadą.
Ej, 11 tiketów.
Co ty już?
10. No już, patrz jak nas pojechali szybko.
Spieprzam teraz tędy na
Ale będzie jeszcze jedna runda, nie?
C spieprzam.
Tam mi do dupy poszło.
Przejmuję C.
Jest drugi! Nie.
Jesteś hardcorem.
Tylko jednego zabiłem.
5 tiketów.
Ale są punkciory.
Aż te ściany rozwalę. Bo nie.
O fuck, kusza.
Jedzie czołg. Gdzie cię z kuszy ściągnął?
Z wejścia tamtego od B.
O, jak rozwaliłem!
A, też mnie załatwił.
Szwagier się bawi zamiast tutaj punkt jakiś na dziabo, co?
<laughs> Paruwa nie widział, jak rozwalam.
No nie widziałem.
A.
Znaczy w tej rundzie zobaczę.
Zwycięstwo! A nie, jednak nie.
<laughs> W tej rundzie zobaczę.
2-8, ale fajnie.
1-9! Nie byłem ostatni.
Pan tarcza V13, czy ja tam dobrze widziałem?
No, możliwe, że tam wbijają za mną jakieś gracze.
O, jaki skromny.
<laughs> Jaki skromny, nie? Jaki fame.
2200 punktów. Nie, no dobra, teraz to coś trzeba nabić.
Ile?
No jest, pan Tarcza V13.
2200 tylko. Dziwny człowiek z nami gra.
No, pan tarcza V13. Na czwartym miejscu. U nich. W USA.
Pozdrawiamy.
Monster Kuku. Sierżant Bibułka.
<laughs> Ludzie serio nie mają jakich ników sobie wymyślać.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 2, 8, 5. <laughs> To prawie jak mój nick w Warface.
Fajny nick.
Sierżant Bibułka. A pierdolę.
To co, druga rundka na bazarku.
No, od razu dawaj jakąś ścianę rozwal.
Jak to rozwalić?
Ziemniaki, kartofle.
Dobra, gdzie jesteś?
6, 6, 4, 3, 2, 1. Poszło.
No, paruwa, chodź.
Idę, idę, idę.
Albo nie, wbiłem do czołgu, to jednak sobie pojadę czołgiem.
Chodź, parówka, to ja ci pokażę.
Nie, ja też jadę czołgiem.
A nie, nie chcę czołgiem, bo gościu kierował.
No to ja też nie chcę.
Dobra, chodź tu paruwa, czekaj. Gdzie tu jest jakaś ścianka fajna?
No.
Ja wiem gdzie. Tu jest szwagier za mną, o.
Tu jest, tu jest, tu jest. Czekaj. Czy się będzie dało? Nie, to musi być taka wielka. To musi być chyba coś takiego.
Nie, ale to się chyba nie będzie dało.
No czekaj, sprawdzimy.
Tutaj macie łby. Chodźcie do mnie.
Nie da się.
Nie, nie da się.
Jak się nie da, jak rozwaliłem przed sekundą łby.
Ale nie ta, inna kurwa.
Nieprawda.
Inna kurwa, inna.
Uważajcie, bo tam jest BMP.
Pójdziemy przy okazji, coś znajdziemy.
BMP na ulicy.
Gdzie jak nie ma.
No, dziwne, że mnie zabiło BMP.
Bezpiecznie, idziemy dalej.
Okej.
No, bo wejdziecie w inną stronę.
Bezpiecznie.
Ciśniemy tędy?
O, tu się będzie dało w środku, w tym. Patrz, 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 patrz.
Już, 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 czekaj, czekaj, biegnę, biegnę. No.
Patrz, patrz, patrz. Ubij.
No, no, no.
No.
<laughs> Jaka jazda, nie?
Dobre to jest, nie?
Betonowe apteczki. <laughs> Patrz, uwaga. To musisz, paruwa, musisz kliknąć na trójce i się rozpędzić i podskoczyć, nie?
Mi się nie udało.
Nie zawsze wychodzi.
Dostałem, uwaga.
Ej!
Pioweli, on mnie non stop zabija. Ubiliście go?
Nie, nie wiem gdzie on jest.
Prawie.
On mnie gdzieś tam...
Wszedłem na górę zobaczyć. Jest.
O, znowu dostałem! No, rzucę mu tam.
Padł, padł.
No przecież ci powiedział, pro co czegoś tak. E?
Masz apteczkę, bo ci się przyda.
No, dzięki, dzięki.
<laughs> Przyda się do rzucania. Dobra, rzucam.
<laughs>
Wow! <laughs> Cała chata poszła. O, paruwa tam też możesz tym.
Przejmować punkty.
Paruwa, rzuć se.
Nie umiem, kurde.
No patrz. Czekaj, gdzie tu jest? O tu, patrz. Idealna ścianka.
No.
Patrz. A nie, czasem nie wychodzi. No chodź, <laughs> musisz nacisnąć 3 i wtedy shiftem i wiesz, i spację, nie?
A.
Najpierw nacisnąć apteczkę i wyskoczyć potem po chwili.
Aha, najpierw na apteczkę, dobra, to ja robię na
Ej, bo rozwaliłem ściany i akurat... O, pojechał na... <laughs> Znaczy mnie.
Czołg! O fuck!
Dobra, koniec zabawy, czas nawalaj, bo mam 0-0 stat, no 0-1. Mało graczy, bo parowa nie może na większym. Dobra, jedziemy z nim.
Na 4-8 mogliśmy grać.
No ej, no na respie nam siedzi, no proszę cię.
Oj, kusza. Spoko, pojechałem go granatem.
<clears throat> Granat pośmiertny poszedł.
Paruwa, jesteś bezpieczny?
Respią na A.
Tak, jest to.
No ja się gdzieś wyrypał tam na chamca.
Gdzie jesteś? Na jakim punkcie?
Jak ktoś tu wbił w ogóle?
C chyba, nie?
A tu jest zejście.
A C. Uważaj, bo oni tu będą wchodzić.
O, uważaj, wbija, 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 wbija! Do nas.
A, załatwił mnie.
No jeszcze drugi szedł, no.
A drugi, bo tam drugi bieg.
No ja tu walę kogoś czy nie?
I drugi mnie z noża pojechał.
Ja już więcej nie nagrywam, bo i tak gówno to pokazuje.
<laughs>
Tylko jak ściany się rozwala.
No, w tym jesteś dobry, widzisz, tak musisz robić. Udało ci się, szwagier, na punkty? Czy nie?
Jest, jeden poszedł, zabiłem je! La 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 la.
Masz żyćko, przydać się na pewno.
Ale to jest nasze? To jest nasze, nie? Tak, to jest nasze.
Ej, debilu!
Ja się boję wyłazić. Granat! Spadać!
Granat!
Dostał ktoś? Ktoś dostał.
Dobra, ja idę bokiem, mam to w dupie.
Wtedy nie przejdziesz.
No tak, no takiego heada mu tam chciałem sprzedać.
No, jak nie przejdę, jak przejdę.
A, bo ty idziesz tamtędy, dobra.
O lo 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 lo! Padłem.
BMP jest z tyłu.
Cofaj się od razu.
Pokaż się, cwaniak, pokaż się.
Oż, 1, 3, boż.
O lo lo lo. Hedzika. O, następny. Obrona flagi.
Szwagier z lewątka.
Dobra, rozkręcam się powoli.
Zobaczymy, jak tu.
O, dzień dobry.
Kolejny?
Nie, uleczyłem jakiegoś pana. A tam by się przydał granat, bo tam gościu poszedł i go nie ma.
Kurwa mać. Wbiega tam do ciebie.
A nie, ty.
Dwóch.
Uratowałem ci dupę. O, zabił mnie, nie zdążyłem przeładować.
To jak siedzisz, to... No właśnie o nich mówiłem. Że ci tam wbiegają.
Aug. Coraz więcej ludzi ma to te aug. Wiem, śliwa polecasz.
Polecam się.
Subskrybuj.
Komentuj.
Ja pierdzielę.
Granat!
Fuck, granat!
Fuck.
To nie Rafał.
Odejdź, debilu, granat!
Nie wiem. O, ej, ja go dostałem! Jak on mnie tam nie widział. 4-4, ale fajnie.
Uważaj, lecz szwagier.
Tu gdzieś był. Jeszcze nie dostałem punktów za te.
Fuck, wiem.
Jest, jest, jest! O! Za mną, na lewo, na lewo. A, słaby mam refleks masakrycznie.
Czekaj! Żyj!
A tu był następny, czy nie?
Jednego pojechałem.
No jest, idę stąd. Jakiś głupi kącik. Znowu mnie ktoś chciał tam nawalać.
To C przejąć to jest masakrycznie tutaj z tej strony.
Kurwa mać.
Nie mogę się schować nawet za bardzo.
Bo zaś nam C przejmują.
Przejmują znowu.
Nie.
Samobójstwo. Ulecz się?
O, granat szyba, uwaga, spadaj!
Ulecz mnie.
Ale koleś się kampi na B.
Pan Tarsza V13. Szwagier, czemu mnie nie uleczyłeś?
Nie widziałem, gdzie jesteś. Czekaj, gdzie oni tu są?
Patrz, tak to się robi.
Gdzie oni tu są? Tam jest, tam jest! O, sorry, zabiłem się.
Zabiłem, ale jeszcze... Panisz.
Czekaj, bo przejmujemy. Uważaj, uważaj, patrz się na tyły, ty się nie patrz tam na mnie, paruwa tam osłania.
Spoczko.
Na górze chyba nie ma nikogo.
Nie.
No tu jest ich resp, więc proszę.
Dobra, to ogarniamy całe, dobra, jest nasze. Idziemy dalej?
B?
B?
B może być ciężko, no ale dobra.
Oznaczę. Nie to.
Fuck.
B. No, oznacz. Jest, dobra, B.
Może być... O!
O, ze smawa jakiś dureń musi oczywiście nawalać.
Żyj, szwagier, nie padaj.
No, akurat musiałeś to powiedzieć, no.
Fuck. Żyj!
Granat!
No, RPG, no co za dureń, on na ślepo nawala.
No wiem, no to chodzi przecież.
No nie.
Po mnie.
Aj! Poruwa z tyłu, jakbyś mnie uleczył.
Musiał.
Jak zdążę?
Granat, ło, ale dobra. Uleczyłeś go?
Dankę?
Tak.
Dobra.
A i padłem.
Fuck, uważajcie, bo przejmują nam punkt.
Spróbuję ich od drugiej strony obejść.
Foweli. Nie zabił. Pieprzony.
Ja
Od tyłu ich tam
Fin.
też właśnie.
przejdę.
Dziwny człowiek jest u nas pierwszy. 18-7 staty.
No, dziwak jakiś.
No, sam nikt na to wskazuje.
<laughs>
Ej, nie, dobra, jesteśmy grać po swojemu.
Dobra, bezpiecznie. Idę ich tędy.
Czyli na chamcu.
Dobra.
Kurwa! Bij!
Tam jeszcze był drugi, uważaj. O, czekaj, bo... Uważaj, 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 uważaj. Jeszcze granata tam rzuciłem, jak głupi.
Ja też.
O kurde, to nie ja.
Śliwa!
Frajerze!
Fuck, dostałem z RPG.
Spadamy!
Ale jest tu zabronione RPG używać na piechotę.
Fuck.
Bo co? O, co to było? M320, ale tak nagle mi wyskoczył.
Ziomek, schowaj tego łba!
Dobra, na placu i biegnę tam jeszcze raz.
Granat!
Wow. Co za debil z tego RPG nawala.
Zabiłem i asysta.
No, nawala, no jak idiota, no. Tylko widzę tą lufę, jak tam dostaje.
Spieprzać!
Odejdź, debilu jeden!
Ło, na wprost mnie!
O fuck, nie przeżyję.
Plecy! Dobra, załatwiony.
O, padłem.
Uleczy mnie ktoś, jak coś?
Już próbuję.
Uwaga! Dostał.
Dzięki.
Lecz go.
Padłem od razu, jak się uleczyłem.
Jeszcze uleczy też. Fuck! Mam inny pomysł, dobra.
Na hardcora,
Tylko, że gdzie ja jestem?
Dobra.
jeden, drugi.
Bądźcie tam, bądźcie tam.
A, padłem, padłem, ale dwóch zabiłem. Wbiłem się tam do nich.
Bądźcie tam, bądźcie tam.
Uwaga, bo oni się tam leczą.
Próbuję ich flankować, frajerów.
Już widzę ich tam ze dwóch, trzech tak gdzieś było.
Flankuję.
Nie padnij, nie padnij, nie padnij, nie padnij.
Flankuję ich totalnie jak się da.
Jestem za tobą.
Dobre. Coś tu jedzie.
Jest tutaj wyraźnie napisane. RPG zabronione na piechotę. Nie, chuj, po co kurwa?
Stąd ich chcesz obejść.
Napierdala się RPG-ami.
A?
No.
Taki mam plan. Tak sobie pomyślałem. Niech to wyjdzie. A, gówno wyjdzie. Tam jest dół, tu uważaj! Zabiłem.
Co za kretyn mi podszedł pod celownik, no co za idiota!
Ogarniemy ich stąd. Ło, padłem. Kurczę, pan tarcza. Biłeś go, czy nie?
Tarcza.
Już się skapnął, że idziemy z tej strony.
Ja robię zaszaloną pielęgniarę i tyle. No i tak zabiję.
Dobra, jestem trochę bliżej. Uwaga, granat.
Fuck!
A, załatwił mnie ten granat. Zrespiłem na tobie i mnie załatwił ten granat.
O, dobra, padł.
Nie ma to jak się wiesz.
Rzeźnik zatrzymany, przejmujemy B, przejmujemy powoli.
Dzięki, Sliwa, dzięki.
Jest następny, uleczyli się, ale dobra, padł, dwubój.
Tu im się wbije.
A tam z lewej szli, od lewej cały czas.
<gasps> Shit, granat.
Dobra, będzie nasze, będzie nasze. Wytrzymajmy tu jeszcze.
Fuck, uważaj. A dobra, zabiłem i on też zabił. Pan tarcza. Jakby mnie uleczył, to by było fajnie.
To ty tam
Coś.
Próbuję.
jesteś, kurczę. Dobra, nasze.
Dankeschön. A, nie pół punkta nie było.
Nasze, nasze. Od dwóch stron nas teraz obchodzą. Uwaga.
Z dwóch stron znowu?
No. Już tam od C też widziałem jak te.
A, do swoich bym strzelał.
Sorry, ziomek, nie chciałem.
A, tu jest nasza baza, dobra. Nie, ej, a to my mamy wszystkie trzy, oni nam A trochę coś tam dźgają.
Tędy możemy przejść.
Dobra, padł.
Ej, wbija tu ziomek. Fuck, z RPG tu jest.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, gościu, chodź tu.
Fuck, jeszcze tam coś jest.
Wiem, że tu jesteś. O, ty.
Son?
Ej, na B jest hardcore jak cholera.
M320. No bo to jest pośrodku między dwoma, nie? I wiesz.
Paruwa, trzymaj się, nie padnij.
Dobra.
Ja nie mogę na was respić, to jest chamstwo.
No bo ja padłem teraz, może możesz.
A, no bo ja na perłę wcześniej nawet nie mogłem, jakbym chciał.
No ja na to też chyba nie mogę respić. Uważaj tam.
Idioto.
Z której strony idą, bo nie widzę. C? Padłeś.
Jest ten, Monster Kuku jest w...
<laughs> Monster Kuku.
No. Tu jest.
<laughs> Gdzie?
W tym, kuźwa.
Granat.
Gdzie tam na lewo?
W tym garażu takim.
Wiem, jednego już zabiłem, Twisted coś tam.
No, wychyl się tu, Monster Kuku.
Dobra, dostał granata, zaraz się wychylił.
Wychylił się, a ja akurat się podnosiłem.
Ubiłem go! Yeah.
Załatwiłeś go?
No.
Zniszczyłem sprzętu wroga.
Ale Monster Kuku.
Nie, już jeden padł wcześniej.
Dobra, a od drugiej nie idą? Chyba nie idą.
Właśnie tam był Monster
Na A chodźcie, na A chodźcie, na A, bo tam na...
Aha, bo teraz ten, tu jedziemy A przejmować. Uważaj, wyskoczył tam gościu.
Widziałem.
O, z RPG.
Nawet kilka ich tam jest.
Zabicie wroga, rozkaz obrony.
Asysty same dostałem.
Masz apteczkę, przyda ci się śliwa.
Musimy na ślepo granata.
Przydała mi się, żeby powiedział.
Uwaga, bo tam wyskoczył jakiś. O, tego
O, wow,
A,
granatnikiem.
granat, granat, granat,
czubuj!
O, padłem! Mój zabił!
granat, granat.
Nie. To zasługuje na punisza, który i tak nie działa.
Uważajcie, bo przechodzą nam bokiem, tak samo jak my dostaliśmy, pamiętasz?
Wiem. Właśnie mnie tam załatwili.
I mnie leczy, to nie.
Dwóch ich tam jest.
To już chyba nie działa.
Czemuście padli?
No, bo nas zabili.
No i wszyscy nagle padli, to na B.
Mhm. Jestem. Dobra.
O, uwaga, na wprost są, w tym przeciągu takim, przejściu.
Właśnie o nim mówiliśmy ze Śliwą.
Trzech tam chyba było.
Właśnie o tym mówiliśmy ze Śliwą.
O fuck.
Ej, bo zaś przegramy 13 ticketów.
Przegramy. Granat tam poszedł.
Dostał. Uff, ale fart. Spadałem? O, odblokowałem jakoś tam.
Fuck, kusza.
No kusza to już jest chamstwo.
No.
10 ticketów.
Ktoś by mnie mógł zrespić, dzięki.
Azwal.
Danke. Danke. Danke.
Admin mi wyskoczył, nie przeklinaj, bo napisałem punish.
A, kuźwa. Wychodzą tak, jak my wcześniej wchodziliśmy, od A.
Tak. Wiem.
<clears throat>
7 ticketów.
Przydałoby się coś jeszcze zabić.
O, idę tam naj. Lolololololo.
O lol, granat.
Granat.
3 tikety, jeszcze ubiję kogoś, jeszcze na hardcora.
Fuck.
Idziemy, idziemy, idziemy. Lololololo, padł.
Ale gdzie wy strzelacie?
Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden, ostatni ticket.
Szwagier 17-9.
A, musiałem paść na koniec.
Ach, kurde.
17-9 miałem.
Ale fajnie było. To już mi się w miarę szpil podobał. Ten drugi, nie ten pierwszy.
No. Poszło.
No dobra, to by było na wszystko. Pożegnajcie się ładnie.
Na wszystko?
<laughs> Na wszystko to by było.
<laughs> No, kupcie mi słownik. No, pożegnajcie się ładnie. Albo brzydko.
Hejka!
Łyło.
Okej, no, do widzenia. <laughs>